I ja dzisiaj do Was przychodzę również z daniem, które jest moją propozycją i jest to naprawdę przepyszne danie. Dziewczyny, uwierzcie mi na słowo. To danie nauczył mnie mój kolega, który jest Włochem. I to znaczy nauczył. On mi po prostu powiedział, co robi, jak robi ten sos i ja postaram się to odtworzyć. Naprawdę sosik jest przepyszny i o wdzięcznej nazwie Boscaiola. Także naprawdę dziewczyny, jeżeli macie ochotę, to spróbujcie, bo mówię Wam, że jest coś pysznego i nie jest trudny do zrobienia. Także zapraszam Was. Najpierw Wam może powiem, jakie składniki. Będzie nam potrzebny makaron. Ja w tym momencie mam takie grube rurki, ale również dobrym makaronem są takie wstążki. Ja mam niestety akurat te wstążki na wykończeniu, więc dzisiaj będę musiała użyć takie rurki, ale też nie są złe. Będą nam potrzebne pieczareczki, będzie nam potrzebna cebulka, mała cebulka, będzie nam potrzebny groszek konserwowy, będzie nam potrzebna śmietanka, będzie nam potrzebna sól, pieprz, olej z oliwek lub jakikolwiek olej do smażenia. Ja lubię smażyć na oleju z oliwek. I będzie nam potrzebna puszka pomidorów lub jeśli nie macie takich pomidorów w puszce, to może być to koncentrat pomidorowy, może to być jakiś sos pomidorowy. No i gwóźdź programu to kiełbaska. Jest to takie salami. Ja mam taki akurat ostrość, mam medium tej kiełbaski, ale wiecie co, powiem Wam, że lepsza jest po prostu taka bardzo mocno ostra kiełbasa, to jest salami, ponieważ ona daje taki fajny cały smak temu sosowi, także naprawdę polecam Wam tą kiełbaskę w smaku bardziej ostrzejszym niż ja. Ja niestety nie mogłam znaleźć ostatnio ostrej, więc kupiłam medium. No i co? I to są wszystkie składniki w sumie, które będą nam potrzebne do sporządzenia tego sosu. Także zapraszam Was. Pierwsze co robimy, to będziemy obierali kiełbaskę, czyli musimy ją po prostu przyszykować do tego, żeby ją pokroić. I kiełbaskę będziemy kroili... Aha, i co jest najważniejsze, dziewczyny, żebyście nie zapomniały po prostu z tej kiełbasy ściągnąć skórkę, ponieważ skóra przy smażeniu po prostu robi się bardzo taka niefajna i trzeba ją gryźć, robi się twarda i po prostu kroję ją w takie na 4 części. O. Jeśli ktoś woli, oczywiście może pokroić sobie na mniejsze lub nie wiem, jak po prostu wolicie. Ja lubię. Ok, cebulkę kroimy w kostkę, czyli tradycyjnie, tak żeby i również tak jak wolicie. Jeśli ktoś lubi grubsze, to proszę bardzo. Ja lubię także, kiedy cebula jest bardzo cienko pokrojona, więc staram się ją pokroić w takie cieniutkie paseczki, no i robię z tego kosteczkę. Także W zależności od tego, jak lubicie, tak sobie pokroicie cebulkę. Ja skrajam całą, żeby było ją także troszkę czuć w tym sosie, żeby ten sos był troszkę przyprawiony, także to już zależy od Was naprawdę, jak chcecie sobie pokroić tą cebulę. Ja ją kroję tak. Kiedy cebulkę mamy już przyszykowaną, staramy się przygotować pieczarki, czyli umyć je i obrać z tej wierzchniej warstwy. Kiedy pieczarki mamy już przyszykowane, kroimy je również w taki sposób, w jaki jest dla Was najlepszy. Jeśli wolicie grubsze pieczarki, to grubiej kroimy, jeśli wolicie cienkie, to cienkie paseczki. Dla mnie jest to obojętne, jak pieczarki będą pokrojone, ponieważ one się i tak kurczą przy smażeniu, więc nie ma to takiego najmniejszego znaczenia. Ważne, żeby ich... Kiedy mamy już naszykowaną, pokrojoną cebulkę, pieczareczki i kiełbaskę, zaczynamy grzać olej na patelni, czyli to chwileczkę u mnie potrwa i ja za chwilę do Was wracam, jak już patelnia będzie nagrzana. Ok, kiedy nam już się olej nagrzał, wrzucamy najpierw naszą cebulkę do oleju i staramy się, aby ta cebulka nam się troszeczkę tak jak mam to powiedzieć, tak oszkliła. Nie żeby za mocno się po prostu spaliła, tylko żeby była taka oszklona, ponieważ no nie byłoby fajnego smaku, jakby ta cebula nam się spaliła. Ok, kiedy cebulka nam już się troszeczkę zaszkliła, po prostu wiecie co, ja uwielbiam zapach takiej cebuli, jak ona już jest taka przysmażona. Ok, jak już nam się cebulka fajnie zaszkliła, wrzucamy naszą kiełbaskę razem do tej cebuli. I już Wam pokazuję mniej więcej. Sorry, że kamera tak się rusza, ale no jedną ręką jest mi trochę ciężko. I w ogóle jest to pierwszy raz, jaki nagrywam dla Was jakiekolwiek danie, także naprawdę wybaczcie. I proszę Was o wyrozumiałość. I muszę Wam powiedzieć tak, teraz zostawiamy tą kiełbaskę razem z tą cebulą, aby nam się to troszeczkę przypiekło, aby cebulka nabrała razem z tą kiełbasą fajnego smaku. I potem, jak już nam się to fajnie wszystko upiecze razem, będziemy dodawać pieczareczki. Ok, ładnie nam się już wszystko przypiekło. Teraz dorzucamy nasze pokrojone pieczarki. Ja ich dorzucam sporo. To jest w zależności od tego, jak kto z Was lubi pieczarki. Ja pieczarki osobiście uwielbiam pod każdym względem, także Ja uwielbiam, kiedy pieczarek jest dużo. Zresztą wiecie, pieczarki i tak się kurczą przy smażeniu, także nie będzie ich tak widać. No i teraz wygląda to mniej więcej tak. Czyli pieczarki, kiełbaska i nasza cebulka.
K.
Danie ładnie nam się smaży. Także zobaczcie, jak już nam się zmniejszyła ilość pieczarek w tym całym przygotowanym sosiku. Oczywiście no jeszcze nie sosiku, ale po prostu uwierzcie mi, dziewczyny, na słowo, zapach jest niesamowity. W ogóle ja uwielbiam takie rzeczy. To na razie wygląda trochę, że tu jest tłusto, ale to też pieczarki puściły wodę, także to nie jest sam tłuszcz, zresztą nam to też wyparuje. Ok, kiedy nasze danie już się podsmażyło ładnie, elegancko, do tego wszystkiego dodajemy przyszykowany groszek. Ja już go opróżniłam z wody, także wrzucam go do tej patelni i razem ładnie to mieszamy. Już Wam pokazuję. Wygląda to tak. Razem wymieszamy z tym wszystkim, co mieliśmy. I do tego tak, dodajemy troszkę pieprzu. Oczywiście w zależności od tego, jak kto lubi, ale musicie uważać, bo jeżeli wybierzecie bardzo ostrą kiełbasę, to już będzie ostry ten sos. I troszeczkę soli. <coughs> Przepraszam. Troszeczkę soli. Ale z solą też uważajcie, bo kiełbasa jest słona, więc żebyście nie przesadziły. Razem to mieszamy. Ja osobiście nie dodaję innych przypraw. Można by było oczywiście tam troszeczkę wegety albo to, co uważacie, ale ja już osobiście nic nie przyprawiam, ponieważ ta kiełbasa daje przepyszny aromat, ostrość i wszystko. Także za chwileczkę do Was wracam. Ok, kiedy to nam się już tak ładnie gotuje, dodajemy troszeczkę właśnie tych pomidorków do tego wszystkiego. Nie za dużo, tyle ile chcecie, troszeczkę po prostu dla smaku. Lub tak jak wspomniałam wcześniej, może macie jakiś sos pomidorowy albo wystarczyłby nawet przecier pomidorowy, to już to, co będziecie miały pod ręką. Ja dołożę troszeczkę więcej. Ładnie to mieszam. O, już Wam pokazuję. Wszystko fajnie się ładnie pichci razem. Ok, moi kochani, ładnie nam się wszystko pichci. I do tego wszystkiego dodajemy śmietanę. Ja wrzucam w sumie całą. I ładnie to wszystko razem ze sobą łączę.
Zaraz Wam wszystko ładnie pokażę, tylko wymieszam, żeby to jakoś wyglądało. Wiem, że to może nie za fajnie wygląda, ale uwierzcie mi na słowo, po prostu smakuje niesamowicie. Zwłaszcza właśnie później, jak się ugotuje makaron i ten makaron. Można robić to na różne sposoby. Można to wrzucić makaron do tej patelni i wymieszać razem i podawać. Można makaron dać na talerz i polać tym sosem. To już w zależności od tego, jak lubicie. Ja osobiście lubię wrzucić makaron do tej patelni i go po prostu razem wymieszać. Później nałożyć fajnie na talerze i do tego posypać parmezanem i polać oliwą z oliwek. Mówię Wam, dziewczyny, po prostu palce lizać. Wygląda to mniej więcej tak. <laughs> Wiem, że to troszeczkę może nie wygląda fajnie, ale naprawdę, uwierzcie mi, smakuje niesamowicie. Mniej więcej to tak wygląda. Na razie nam się troszkę mocno